Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najpopularniejszych kurortów w Egipcie, Szarm el Szejk. To miejsce, które oferuje zarówno tanie, jak i luksusowe opcje wypoczynku nad pięknym Morzem Czerwonym. Ale ile dokładnie kosztują siedmiodniowe wakacje all inclusive w Szarm el Szejk? Sprawdźmy to razem. Jeśli jesteś gotowy na spontaniczny wyjazd, to last minute do Szarm el Szejk może być doskonałą opcją. Ceny zaczynają się już od tysiąca pięciuset złotych za osobę w hotelach trzy i czterogwiazdkowych. W tej cenie zazwyczaj otrzymujesz przelot w obie strony, transfer z lotniska do hotelu i zakwaterowanie w hotelu all inclusive. Szukasz idealnego hotelu na wakacje all inclusive za granicą? Wejdź na stronę odkryj wakacje kropka p l i zarezerwuj swoje wczasy. Jeżeli natomiast marzysz o pobycie w pięciogwiazdkowym hotelu, ceny last minute zaczynają się od dwa tysiące sto złotych. Luksusowe hotele oferują więcej udogodnień, takich jak prywatne plaże czy dostęp do spa. Dla tych, którzy wolą planować z wyprzedzeniem, oferty przedsprzedażowe na wakacje w Szarm el Szejk to doskonały wybór. Ceny zaczynają się od dwa tysiące pięciuset złotych do trzech tysięcy złotych za osobę w opcji All Inclusive. Co otrzymujesz w tej cenie? Komfortowe zakwaterowanie w czterogwiazdkowych i pięciogwiazdkowych hotelach, pełne wyżywienie i szeroką ofertę atrakcji na terenie hotelu. Przedsprzedaż to nie tylko gwarancja niższych cen, ale także możliwość wyboru najlepszych hoteli i terminów, co daje komfort planowania. Jeśli zależy Ci na luksusie, Szarm el Szejk oferuje mnóstwo ekskluzywnych hoteli pięciogwiazdkowych. Ceny mogą wynosić od czterech tysięcy do pięciu tysięcy złotych za osobę. Tego typu resorty zapewniają zakwaterowanie w prywatnych willach lub pokojach z widokiem na morze, dostęp do ekskluzywnych spa, prywatnych plaż i basenów. Luksusowe wakacje all inclusive to pełen komfort i niezapomniane wrażenia. Na cenę wakacji w Szarm el Szejk wpływają różne czynniki. Standard hotelu, im wyższy standard, tym wyższa cena. Hotele pięciogwiazdkowe oferują więcej luksusowych udogodnień. Rodzaj oferty last minute to tańsza opcja, ale przedsprzedaż daje więcej komfortu przy planowaniu. Termin wyjazdu, wakacje w szczycie sezonu, czyli w lipcu i sierpniu, są droższe. Dodatkowe atrakcje, wycieczki fakultatywne, takie jak nurkowanie, rejsy łodziami czy wyprawy do Parku Narodowego Ras Mohammed, to dodatkowy koszt, który warto uwzględnić.
Niezależnie od budżetu, Szarm el Szejk oferuje piękne plaże, bogate zaplecze hotelowe i wiele atrakcji, które zapewnią Ci wspaniałe wakacje. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Masz pytania? Zostaw je w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.